Spotkaliśmy się w zamku Zinar Castle w Krakowie, w Przegorzałach, popularnym obiekcie, który dzisiaj stał się stolicą designu, za sprawą szkolenia i bankietu dedykowanego dla architektów oraz firm, które współpracują z nami z branży wyposażenia wnętrz. Tworzymy społeczność architektów, którzy współpracują z nami w zakresie wyposażania wnętrz i razem tworzymy community, w którym naprawdę fajnie być.
Przedstawiliśmy dzisiaj pełną ofertę marki Smeg. Między innymi zaprezentowaliśmy możliwości nowych urządzeń z ramienia dużego AGD. Pokazaliśmy szereg nowości z drobnego sprzętu kuchennego, takich jak dopiero co wprowadzone do oferty wagi kuchenne, blok z zestawem noży, czy też saturator do wody, który pojawi się w ofercie w połowie roku. Zaprezentowaliśmy proces parzenia kawy z urządzeń La Pavoni. To wyjątkowe wydarzenie pozwala na budowanie relacji między naszymi markami, a także z naszymi architektami i projektantami. Jesteśmy bardzo szczęśliwi i mamy nadzieję, że będziemy kontynuować takie spotkania.
Marka Deante Design Studio łączy w sobie design, jakość oraz komplementarność, czyli to, co myślę, że jest najważniejsze dla architektów i projektantów wnętrz. Miałam okazję opowiedzieć, przyjemność opowiedzieć o seriach takich jak Silvia, Themiste czy Arnika, czyli naszych topowych seriach łazienkowych, a także o seriach kuchennych, między innymi Magnetic, Momi czy Olfato Precious, które mam nadzieję, że będą często gościły w Państwa przestrzeniach.
Dzisiejsza impreza, powiem szczerze, że bardzo mnie zaskoczyła pozytywnie. Chcieliśmy zainspirować architektów do współpracy z nami, do zainteresowania naszymi produktami, do sprzedaży naszych produktów. Architekci byli naprawdę bardzo aktywni i bardzo zainteresowani nawet drobnymi detalami. Dzisiejszą imprezę uważam za bardzo udaną. Naprawdę dziękuję wszystkim i organizatorom, i uczestnikom.
Cały bankiet i całe Interioro jest bardzo wdzięczne i dziękuję za obecność, każdą sugestię, którą usłyszeliśmy. Dziękujemy każdemu z osobna i wszystkim, w szczególności architektom. Dziękujemy także przedstawicielom marek za kompleksowe szkolenie dla architektów, za wiedzę, którą przekazali i mamy nadzieję, że każde kolejne szkolenie będzie coraz lepsze. My jako Interioro działamy po cichu, z klasą, działamy za kulisami, tak aby Państwa projekty mówiły same za siebie.